Witam, dziś pokażę, jak zrobić własną stronę internetową na u gu kropka p l. Link będzie podany w opisie. Dajemy załóż konto, tutaj wpisujemy nazwę użytkownika, e-mail, hasło i tak dalej. Regulamin. Ja już jestem zalogowany. Przepraszam Was za cięcie, ale w tym samym czasie trzy inne filmiki daję na YouTube, więc trochę to jest. Najpierw dajemy strony W W W, dodaj nową stronę, daję na przykład jakieś hasło, dodaj tutaj, dodaj nową stronę, dodaj. Hmm. Pewnie strona nie istnieje, to dam jakąś zarządzaj. Hmm, tu mam jedną stronę taką, tak się nazywa na YouTube ogólnie i jest aktywna. Normalnie będzie tu pisało nieaktywna, ale żeby była aktywna, trzeba dać na bazę MySQL, dodać nową bazę i tutaj trzeba by będzie wpisać hasło strony, dwa razy dodaj i tu będzie strona W W W i będzie pisało aktywna. Potem wystarczy, ja sobie robię zawsze tak, że to kopiuję, wklejam tu i mam gotowe, ale wy możecie wpisywać, mi się tam nie chce. No to dziękuję, proszę o komentarze, subskrypcje i łapki w górę.